Kiedy chcielibyśmy zdefiniować chrześcijaństwo jednym teologicznym terminem, to pojawia nam się słowo zbawienie. Zbawienie, odkupienie, usprawiedliwienie i moje ulubione słowo ocalenie. Chrześcijaństwo ocala. Wiara w Jezusa Chrystusa ocala człowieka od zła doczesnego, wiecznego, każdego. Czy nie tylko ocala, ale także wyzwala? Myślę, że rzadko myślimy o chrześcijaństwie jako sile wyzwalającej. Najczęściej chrześcijaństwo jest postrzegane niestety jako siła opresywna i zniewalająca, bo czegoś zakazuje, czegoś nakazuje, czegoś zabrania. Czy chrześcijaństwo wyzwala? A jeśli wyzwala, to od czego? I ku czemu? O mocy wyzwalającej chrześcijaństwa, które ma także propozycję dla współczesnego człowieka, człowieka zniewolonego różnego rodzaju sytuacjami. O tym także powinniśmy rozmawiać na zjeździe gnieźnieńskim.